Masz sklep internetowy, ale sprzedaż stoi w miejscu? To znak, że czas wyjść poza własną stronę. Marketplace'y. Allegro, Empik, Amazon. Gotowy ruch, gotowi klienci. Social media. TikTok, Instagram, Facebook. Możesz sprzedawać prosto z aplikacji. Live'y sprzedażowe. Transmisje na żywo to dziś odpowiednik domokrążcy. Google zakupy. Idealne, jeśli chcesz być tam, gdzie klienci Cię szukają. Ceneo i porównywarki cen. Trafiasz do tych, którzy już mają zamiar kupić. Własna aplikacja mobilna. Dla lojalnych klientów i większej wygody. Sprzedaż przez e-mail. Dobrze zrobiony newsletter nadal konwertuje jak złoto. Sprzedaż przez blog i content marketing. Pokaż, że znasz się na rzeczy, a klient kupi od Ciebie. Ale nie chodzi o to, by być wszędzie, tylko tam, gdzie Twoi klienci. I działać mądrze, spójnie i z planem. A jeśli nie masz jeszcze własnego sklepu internetowego, to najwyższy czas to zmienić. Wejdź na sklepy w w w kropka p l. Załóż sklep na platformie S-Store i zacznij zarabiać. Twój sklep, Twoje zasady i sprzedaż na pełnej petardzie.